An. Jejku. Mały Stefanek. Dzień dobry. Dzień dobry, Stefciu. Dzień dobry wszystkim. Witamy wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Spod bananowca. O, pocałunek pod bananowcem to jest lepszy niż pod jemiołą. Choć malutka, no.
Tak, tak, tak się fajnie bawią.
<laughs> Oj, Stefanki.
Jakie malutkie one są.
No.
Ale tam się wyłoży.
No co? No, nie zaliczę pocałunku pod bananowcem, widać. O, zaraz inaczej. Także witamy wszystkich serdecznie z Turcji słonecznej i ciepłej. O, jakie piękne drzewka. Zaczynamy nasz pierwszy dzień pobytu. A Q I Hydros Club. Możecie sobie sprawdzić. Miejscowość Kemer. Są palmy. Od razu jest człowiek zrobiony. Chodź, idziemy ich poszukać.
Ale pazury mają ostre.
Ja? A jak one leżą wywalone, nie? <laughs> Fajnie, ładnie jest. Naprawdę powiem wam szczerze, hotel taki bardzo, moim zdaniem, nowoczesny, nie? Odświeżony. Zaraz zobaczymy, gdzie są te nasze G T.
Smacznego.
Kasia jeszcze je?
Tak, tak, ona czeka na nas.
To taki zmarniały.
Ile jeszcze minut? Się daje? Do której?
No nie będę ściągał okularów. <laughs>
Nie?
<laughs> Nie?
Do której śniadanie jest?
Do jedenastej. Ale idźcie tam jeszcze, ja.
Ja? No idziemy. A ty gdzie idziesz?
A tam jest, ona idzie akurat tutaj na dół, Kasia.
A ty gdzie idziesz?
Ja idę do pokoju, muszę tego swojego Jinxa naładować.
A, no to ładuj. <laughs> Muszę Jinxa naładować. A tu idzie kierowniczka zamieszania cała. Kasia. Ja tu delikatnie angielskie śniadanko, no ale Urszula jak już widzi rukolę, to jest po prostu <laughs> po wszystkiemu, nie? I takie tam widoczki za oknem, ale te góry. To fajnie robi. Petarda. Może plasterek miodu dla kogoś piękny, nie, ja wolę naleśniczki z nutellą sobie wszamać. To idziemy na taktyczny obchód, nie?
No, trzeba zrobić, nie?
Trzeba zrobić, zobaczyć, gdzie my tu w ogóle jesteśmy, bo tu jesteśmy przy basenie, tam jest plaża, tam dojdziemy. Tu?
Ja, ten.
No to idziemy tędy. To jest fajnie pomyślane, nie?
Fajne, no dlatego tu kotów to tyle jest, nie? Takie oswojone kotów, nie?
Domki dla kotów. Każdy dba o kotki, nie?
Tylko one teraz są na wrei. Tyle turystów jest, to każdy jak coś tam zrobi.
To jest coś pięknego, to fajnie wygląda, nie?
No kurde, te góry.
O.
Musimy wyczaić moment, żeby nie było tego, żeby chmur nie było. To sobie pojedziemy tą kolejką linową, tam na samą górę.
Pozdrawiam.
То, что ты туда засунешь, то там.
Pozdrawiam.
<laughs> Co pozdrawiam, ty może w golfa chcesz pyknąć.
Ja mam super.
Będziemy te dwa Tigery Woodsy. <laughs> Dwa Tigery Woods.
Ale wieczorem, ale wieczorem będziemy.
A, no no, wieczorem to już będzie, wiesz, pół golfa, nie golf, kurde.
Pomarańcze czy to są cytryny?
No kurde, pomarańcze.
To są cytryny.
Gdzie cytryny? Ty sam jesteś cytryna.
To pierdzieli.
A to jest dwunasta w dzień, ten już cytryny od pomarańcza nie rozróżnia. Pomarańcz, kurde. Masz, leży na ziemi, no to możesz zebrać.
To smacznego.
Zobaczyć, no. Pomarańczki. Palmy. I ty i ja.
I par...
Cip, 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 cip. Cip, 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 gdzie wy uciekacie, cipki? Cipki, gdzie wy uciekacie, co? Taki trochę jak ten. Angielski, nie?
O, fajnie to wygląda.
Taki jak w Lądku Zdroju. A tu zaraz wielkiego szlema walniemy. Nie? <laughs>
Ja sam wygląda jak wielki chleb.
Nie, no już teraz wyglądasz dobrze, już nie świruj, nie wyglądasz jak wielki szlem. <laughs> Jak wielki szum bardziej, kore. Idziemy tu zobaczyć. Tu zjeżdżalnie, tu zabawa, my idziemy na plażę zobaczyć. I zaraz uprzedzając wasze pytania.
Jak ciepła woda jest?
Nie, czy wzięliśmy wykrywacze? Nie wzięliśmy. Nie wzięliśmy wykrywaczy, a z tego względu, że o, tu są same kamyki, także nie wiem, czy to by miało jakikolwiek sens brania, bo jak tu komuś jak coś spadnie, no to no.
No, ale woda, ci powiem, no tu jest ciepła woda, w basenie jest zimna.
Ciepła? No?
Ja.
To idziemy zobaczyć. Ła, tylko kurde, tu trzeba te buty do wody mieć. O Jezu.
Zupa, nie?
No bo to boli. Ła! Jezus, kurde.
Nie no, no woda zajebista, nie?
Masakra, nie? Tu wejść. No.
No w basenie.
Hu. Ua. A słona? Ale fajna.
Jestem ciekaw, jak te góry są wysokie, wiesz? Jak ta chmura zejdzie.
No ci mówię, no ten szczyt, na który tam ta kolejka wjeżdża, ma dwa tysiące trzysta chyba osiemdziesiąt sześć metrów.
No.
No to to jest no prawie jak Rysy, nie?
To rysy, nie?
Także będzie dosyć wysoko do wjeżdżenia. Kurde, nie wiem jak ten, jak ten mikrofon po wodzie, czy on słychać, czy nie słychać. No dobra, taki jeszcze tutaj pomościk. Lecimy z powrotem. Co wy takie szczęśliwe?
No muszę iść, nie?
Nie, myśmy ten byli w sklepie.
Kasia, idź się zapytać, czy one...
No i co?
Ta piękna sukienka jest.
Kasia, idź się zapytać, czy oni piłkę mają. On będzie, ona będzie miała taborka.
<laughs> Piękna sukienka i dziewczyny zrobione, kurde.
No, idź się zapytać, ona będzie miała piłkę.
Ale te chmury cały czas tam, nie? Krążą.
Nie? Nie, ale to pięknie wygląda, nie? To jest masakra, nie?
Cały czas te chmury tam krążą, co? No skakuj.
Pięknie to wygląda. Nie, chłopie, to będziesz...
Na banie.
Ty myślisz, że ta woda jest taka ciepła, czy co?
No kurde, no ciepła jest.
No to weź sobie wejdź do niej teraz.
Ten jaki delikutaśny, ja pitole.
No to weź sobie teraz wejdź do niej, ona już nie jest taka ciepła, jak była wcześniej.
<laughs>
No mówię ci.
Weź. Co?
No ci mówię, ona już teraz jak, jak w basenie jest.
<laughs> Ua, ale to wygło.
Pykło to?
Wygło. Słona na maksa, nie?
No masakra.
A dawaj. <laughs> Na banie ty miałeś skoczyć.
Ja to na bombkę.
<laughs> Na bombkę. To jesteś sam taka bombka, kurwa. <laughs> Na bombkę. <laughs> Ja ci mówię, jak u babci na wsi. Jak raz. Wyjdziesz ty na dwór.
Co?
Wyjdziesz ty dzisiaj na dwór. Jo?
Jo, ja jestem top.
Nie masz ty kary za nic.
Nie.
<laughs>
Ja dzisiaj nie, nie mam żadnej kary.
My nie mamy w ogóle kary, bo my jesteśmy tacy fajni <laughs> i w porządku z moim sąsiadem. Jesteś ty, weź się wychyl. Gdzie ty jesteś?
Co?
Ja cię nie widzę. Wychyl się.
Ty mnie nie widzisz?
Nie, ten jak za kratami.
Oczy otwórz.
Całe życie za kratami. <laughs> Witamy kolejnego dnia, <laughs> zaraz ruszamy dalej.
Co robisz?
No nic, siatkę mam, to jest najważniejsze, nie? <laughs> Jak jesteś głupi, no kurę.
A nie, nie było tej siatki tej, tej?
Co?
Tej torby siatki?
Ta jest kultowa. Eko w dodatku. To może być.
Ja nie mogę.
<laughs> No co? Siatka eko to siatka eko. Dzień dobry, idziemy na basen.
Dzień dobry.
No, się śmieją, że ja tu z reklamówką chodzę. Jak pamiętniki z wakacji, to pamiętniki z wakacji, a nie tam, kurde, lansowanie się z jakiś Gucci, Prada, Louis Fendi, kurde, nie? Piękny dzionek, ojeny, Stefciu leży. Siema, byczku. Co tam, wylegujesz się? Wylegujecie się? Bawicie się? No tak, piękne jesteście. Pod bananowcem, tak jak wczoraj. O, tu idzie ekipa Inko.
A ten mały chłopak nas wczoraj szukał, płakał. Ona mówi, słuchaj, że w tym hamamie.
<laughs> Wypoczęte?
No, y, no.
Ja? No dobrze, Joanka wypoczęta?
Ona była na tym hamamie i ona mówi, że facet.
No i petarda. Dobra, zaczynamy kolejny dzień. A dla mnie ty masz?
Masz ajranku?
Jedziemy do recepcji.
Ajranku nie.
A co ty chciałeś?
To jest mój ajran, ty mi go wypiłeś teraz?
Ajran to ja mogę w torbę załadować na później. <laughs> Ale fajowo. Miejsca mamy, bo już z Arturem o ósmej rano byliśmy leżaki zajmować.
To ja idę z tobą, pójdzie ze mną teraz.
Stefan, nie tą chlorowaną. Co ten tu teraz do wodopoju się dorwał? Ostatni raz byście mnie wysłali po to do baru. Ostatni raz, no.
Wstyd ci było?
No kurde, patrzą na mnie jak na chorego jakiegoś, jakiegoś czuba.
Wszyscy po pi piwo, po...
Wszyscy...
Wszyscy po piwo idą po jakieś mocne, a Adrian po maślankę.
<laughs> Adi po maślankę polas, kurde. <laughs> Nigdy więcej. Wstyd na cały ośrodek, kurde. Ale jakie stanowiska.
Ale zobacz jaki klimat, nie?
O kurde.
Adrian, no rewelacja.
Ale my tu postrzelamy.
Was finish?
Finish?
Nein, was finish?
Ale tu jest ładnie.
Rewelacja.
Jeszcze pomarańcze. <laughs> Jest szkolenie. Szkolenie nauki. <laughs> Okej, a to nie jest taka łatwa sprawa teraz, żeby z tego strzelać, bo tu naprawdę musimy przejść szkolenie, wszyscy muszą wiedzieć, co zrobić. I potem zaczynamy. Same Robin Hoody, kurde.
Trzeba no to. Czekaj, bo to trzeba.
No, ale nie mierzcie tylko we mnie. Artur, nie mierz we mnie.
Ale ja jeszcze nie strzeliłem nigdzie.
No ale to weź, tam musisz w tarczę mierzyć.
A gdzie mam w ogóle strzelać?
W tarczę. Nie trzymaj za tą lotkę.
Powiedz, nie?
No.
Za linią, nogę za linią.
Tak, tak, nie, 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 nie.
Kurde. Stay behind line. Okej.
Ale spierdala ta strzała w dół.
No ale to, to musisz to wyczuć, ale nie mierz we mnie. No jak ty z bronią nie masz obycia?
Do ucha aż musisz przeciągnąć to.
Dawaj. Ładnie, poszła, ładnie, dobrze trafiłeś.
A mamy je ściągnąć, czy co?
Dawaj, Julka. O, ładnie. Artur, dawaj. Ładnie.
I kurwa zapierdalamy.
<laughs>
I wszyscy najebani.
O!
O!
Jo, Julie! A.
O, dobra.
Dół. Dawaj, jedziesz.
Go.
Wait a sec.
Jedziesz, Nika.
Nie trafiłeś w ogóle.
Skup się.
Trafiłeś w planszę, ale nie w tarczę.
Trzymaj oddech.
Ładnie.
Brawo!
Poszło, pięknie.
Super.
Dawaj.
Dobrze, prawie.
To był drugi, nie?
Drugi, no.
No, jest okej. Jest okej.
It's okay, it's okay.
No.
<laughs> Chciał też być na YouTubie.
<laughs>
No.
O, to nie weszło.
Piwo, piwo zeszło.
Uwaga.
Piwo zeszło.
Ładnie, super. Uwaga.
Oj.
Spoko luzik. Nie na, wiesz, nie na medale.
Nie napinaj się.
Uwaga. Super.
Robimy czy?
Dziękuję.
Brawo!
Okej. Widzę ciebie. Wszyscy cię widzą.
Ale ja się skupiam w tej chwili.
Cała Polska cię widzi. I cały świat.
Ja się właśnie w tej chwili skupiam.
<laughs> Weź nie świruj, tylko dawaj. Zobaczymy, jak ty celujesz. No. Pięknie.
Teraz to już idzie.
Jak się czegoś podejmuje, to albo wiesz, albo grubo, albo wcale, nie?
Tak jest. No, <laughs> dobra.
No co?
No ale to wszystkich nie da się trafić, to nie jest taka einfach so, nie? Dobra, strzelaj.
Jest okej.
Co było ładnie?
No jest ładnie.
Ładnie weszło, nie? O, pięknie trafione, ale to jest nasza, na, nasz, na, nas dwóch, nie?
Tu masz.
O ja, no, jedenastkę prawie miałem trafioną.
No ale ładnie. Ładnie.
To było moje chyba, nie?
Tak, tak.
No.
Ładnie macie trafione. Naprawdę pięknie.
No, fajnie weszło, nie?
O, kurwa.
No to nie jest aż takie ciężkie czy coś, tylko to musisz przycelować. A on mi teraz dopiero na końcu, żebyś okno, oko, jedno, jedno oko zamykasz i jednym okiem patrzysz.
O.
To mi dopiero teraz na końcu przed chwilą powiedział, nie?
Ładnie. Ładnie żeście wywalili.
Nie?
Bardzo ładnie.
On oszukuje, żebyśmy nie trafiali.
I ja mi się też wydaje, że mnie lepszy od niego. <laughs> Kulturnie, kulturalny trzeba być, a nie mu tu
Tak jest. Ekipa postrzelała, posprzątała
Postrzelała, postrzelała. A teraz będziemy strzelać gdzie indziej.
i lecimy dalej.
<laughs>
<laughs> Teraz jest złoty strzał, kurwa. Czyli gin tonic.
Portfel sobie kupiłam za pięć euro.
<laughs> Patrycja, ty już tyle nie mów tacie, bo on się załamie, kurde.
Się mamę zapytaj, co ona wszystko kupiła.
Trzeba to opić, nie?
<laughs> Dziewczyny poszły na shopping, a my tu jesteśmy załamani, nie? Lepiej się bawić w hotelu, nie? Taniej, przyjemniej, zabawa na sto dwa, nie?
Aha, i masz... Tata, i masz mi jeszcze tę bluzę kupić z Ralph Laurena.
<laughs>
Nie, bo, bo mama powiedziała, że w bazarze są taniej, ale czterdzieści euro chciał za tą bluzę. A tu mam za...
Nie, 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 nie. Nigdy nie bierzcie kobiet na takie wypady.
Ty, to możemy też w darta pograć, nie? Czy nie?
Darta?
No kurde.
Będziemy zaraz dartować tam. Na pomoście.
Idziemy. A <laughs> Luis tam jest na pomoście, zobacz, z tym młodym, jo.
Jo? Ja pierdzielę.
To coś pięknego, nie? No morze, morze i góra, nie? No to jest...
Teraz zeszło.
Zeszło, nie? Teraz widać te szczyty przynajmniej, nie?
No. Ładnie, dobra, zasuwać.
Piękne to jest.
Patrycja na bańkę.
Nie, ja
Jak?
Ale nie wpychaj mnie tam, nie?
Ja na bańkę nie skaczę, bo ja bańkę mam.
Na bańkę!
Jo.
No co?
Na bankie.
Tata nie potrafi, to ty musisz zatrzymać.
Ty, ja.
<laughs> Idziemy skakać na bańkę. <laughs> Dawaj go, wrzucaj go, wrzucaj go, wrzucaj go!
Dawaj, wrzucaj go!
Dawaj do morza! <laughs> Dawaj, na banie.
Buzię zamknij.
Kto skacze?
Buzię zamknij.
<laughs> Dawaj na banie, Artur.
Buzię zamknij.
Dawaj. Raz, dwa, trzy.
Ich mach auch! Ich mach Louis!
Dawaj. No.
Louis! Ich mach auch!
No, ich mal auf!
Patrycja, dawaj. No.
Nie, nie wrzucaj mnie, nie, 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 nie.
<laughs>
No problem.
Koniec nurkowania. Koniec bawienia się. Wreszcie góry widać ładnie. I to jest pięknie. I może nam się uda wjechać. Zobaczymy. Ale te szczyty gór, zobaczcie sami. Tam jakie piękne. To jest petarda, nie?
Ten jest chyba najwyższy, co?
No, zobaczymy, czy nam się uda. Teraz co?
Zapra- zapraszam do baru.
Maju, maj. <laughs> Maju, maj. <laughs>
Dawaj.
Dawaj.
No.
Oj, super.
Dawaj, rzucaj!
O! Hey. Gramy.
Dawaj, Patty, dawaj, dawaj, dawaj.
A to tylko?